Czy wiedzieliście, że aż osiemdziesiąt procent kobiet z chorobą Hashimoto ma niedobór żelaza? Mimo że większość z nich nawet o tym nie wie, to odkrycie całkowicie zmienia sposób, w jaki powinniśmy myśleć o leczeniu chorób tarczycy. Dzisiaj opowiem Wam na bardzo interesujący temat, dlaczego przy niedoczynności tarczycy lub chorobie Hashimoto często pojawia się niski poziom żelaza i ferrytyny. Jest ze mną Mariusz, który będzie dzisiaj moim rozmówcą i zadawał mi pytania na ten temat. Mariusz, jesteś gotowy?
Zdecydowanie tak. Dzień dobry, pani Iwono. To, co pani powiedziała, to naprawdę zaskakujące statystyki. Szczególnie, że mówimy o dwóch problemach zdrowotnych, które na pierwszy rzut oka wydają się być zupełnie niezwiązane.
Dokładnie tak, a najciekawsze jest to, że w tarczycy działa enzym zwany tyreoperoksydazą, który bez odpowiedniej ilości żelaza po prostu nie może prawidłowo funkcjonować. To jak próba uruchomienia samochodu bez kluczowego elementu silnika.
Hmm, a jak to się przekłada na codzienne funkcjonowanie pacjentów?
No więc wyobraź sobie sytuację. Pacjent przyjmuje leki na tarczycę. Wszystko wydaje się być pod kontrolą, a jednak nadal czuje się fatalnie. Jest chronicznie zmęczony, włosy wypadają garściami, ciągle marznie. I właśnie tutaj pojawia się ta fascynująca zależność.
To brzmi jak naprawdę podstępny problem. Czy najnowsze badania rzucają na to jakieś nowe światło?
Och, i to jeszcze jak. Badania Selusa i jego zespołu wykazały coś naprawdę interesującego. U pacjentów z niedoczynnością tarczycy poziomy ferrytyny i żelaza były znacząco niższe niż w grupie kontrolnej. Co więcej, znaleźli oni bezpośrednią korelację między poziomem T S H a wartościami żelaza.
A jak to się ma do wchłaniania żelaza? Bo rozumiem, że sama niedoczynność tarczycy może komplikować sprawę.
Właśnie tak, to jest jak błędne koło. Niedoczynność tarczycy spowalnia metabolizm i pracę przewodu pokarmowego, co utrudnia wchłanianie żelaza. Do tego dochodzi często zmniejszona kwasowość żołądka, a to kolejna przeszkoda w przyswajaniu tego pierwiastka.
Czyli można powiedzieć, że jeden problem napędza drugi?
Dokładnie. I wiesz, co jest najbardziej fascynujące? Najnowsze badania pokazują, że nawet niewielki niedobór żelaza może wpływać na produkcję hormonów tarczycy, nawet jeśli pacjent przyjmuje odpowiednie leki.
To naprawdę zmienia perspektywę patrzenia na leczenie chorób tarczycy. Jakie są pierwsze kroki, które powinien podjąć ktoś, kto podejrzewa u siebie taki problem?
Um, przede wszystkim kompleksowe badania. Nie wystarczy samo T S H. Potrzebujemy pełnego obrazu gospodarki żelazem, ferrytyna, żelazo w surowicy, T S A T, T I B C to podstawa do dalszego działania.
A co z dietą? Bo rozumiem, że sama suplementacja może nie wystarczyć.
No więc tutaj sprawa jest dość złożona. Potrzebujemy strategicznego podejścia do diety. Żelazo hemowe z mięsa i ryb, ale też źródła roślinne jak szpinak czy nasiona.
Kluczowe jest odpowiednie łączenie produktów, na przykład witamina C znacząco zwiększa wchłanianie żelaza.
Czyli nie wystarczy po prostu jeść więcej produktów bogatych w żelazo?
Dokładnie tak. To jak z układanką. Każdy element musi być na swoim miejscu, na przykład picie kawy czy herbaty podczas posiłku może zmniejszyć wchłanianie żelaza nawet o sześćdziesiąt procent. Dlatego timing jest tak ważny.
A jak często należy kontrolować poziom żelaza?
Standardowo zalecamy badania co trzy cztery miesiące, szczególnie na początku. Ale uwaga, suplementacja żelaza musi być prowadzona pod ścisłą kontrolą lekarza, bo przedawkowanie może być równie niebezpieczne jak niedobór.
To wszystko brzmi dość skomplikowanie. Jak pacjenci mogą sobie z tym radzić na co dzień?
Kluczem jest systematyczne podejście, prowadzenie dziennika objawów, planowanie posiłków, regularne badania i, co najważniejsze, współpraca ze specjalistami, endokrynologiem i dietetykiem, którzy pomogą ułożyć indywidualny plan działania.
A jakie są najnowsze trendy w badaniach nad tym tematem?
Fascynujące jest to, że naukowcy odkrywają coraz więcej powiązań między metabolizmem żelaza a funkcjonowaniem układu odpornościowego w kontekście chorób autoimmunologicznych tarczycy. To może całkowicie zmienić nasze podejście do leczenia w przyszłości.
Brzmi jak prawdziwa rewolucja w endokrynologii.
I to właśnie pokazuje, jak ważne jest całościowe spojrzenie na zdrowie. Nie możemy traktować tarczycy w izolacji. Wszystko w naszym organizmie jest ze sobą połączone. To jak ekosystem, gdzie każdy element wpływa na pozostałe.
Dziękuję za tę fascynującą rozmowę, pani Iwono. Myślę, że nasi słuchacze otrzymali solidną dawkę praktycznej wiedzy.
Tak, i pamiętajmy, jeśli borykamy się z problemami tarczycy, warto spojrzeć szerzej i sprawdzić także poziom żelaza. Czasem to właśnie ten brakujący element układanki może zrobić ogromną różnicę w naszym samopoczuciu i zdrowiu. Serdecznie dziękuję i jeśli chciałbyś pogłębić temat, wejdź na stronę dietetyk iwona lasek kropka p l do zakładki kontakt. Możesz też znaleźć mnie na Facebooku. Wpisz w wyszukiwarkę dietetyk Iwona Lasek. Do usłyszenia.